Witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj mówimy o tym, jak wyglądają msze święte. Za kilka dni będziemy widzieli w odcinku, gdy rozmawiamy z chłopakami o mszy świętej gregoriańskiej, o mszy świętej uzdrowienie i o mszy neokatechumenalnej, ale najpierw kilka słów wprowadzenia. Pierwsza rzecz, msza święta, Eucharystia, dziękczynienie, jak to nazwiecie, tak to nazwiecie, jest zawsze taka sama. Wszyscy musimy odprawiać mszę świętą zgodnie z rytuałem rzymskim. I ktoś mi powie, skąd się to wzięło. I teraz historia. Wiem, że będzie nudna, ale dacie radę. Pierwsze sformułowanie związane z Eucharystią i opis, jak wygląda Eucharystia, dał święty Justyn w drugim wieku. I on powiedział, że ta Eucharystia ma konkretne elementy, które muszą się pojawić. Pierwszy element to był taki, że trzeba było głosić Słowo Boże. Czytało się Pisma Apostołów, czytało się Ewangelię, potem się komentowało. Kto komentował? No pewno, oczywiście, że ksiądzem, ładnie się to nazywało wtedy przewodniczący ludu Bożego. I następowała modlitwa powszechna. I modlitwa powszechna była o tyle ważna, że wtedy dawało się wszystkie wezwania, które były ważne dla drugiej osoby. I teraz następny element to była liturgia eucharystyczna, gdzie się Bogu dziękowało za to, co otrzymaliśmy, dziękowało się za to, za cały piękny świat, za miniony tydzień. I ostatnie to było karmienie się ciałem i krwią Chrystusa. Ale taka ciekawostka, to co zostało z Eucharystii zanosiło się chorym, cierpiącym, potrzebującym i robili to diakoni. Od nich będziemy jeszcze mówili później, ale teraz wam tylko to wszystko mówię. Gdy patrzymy na mszę świętą, okazuje się, że msza święta dla nas wydaje się nudna? Niekoniecznie, bo to jest najpiękniejsza liturgia, zwana też liturgią niebieską, bo prosimy samego Boga, aby był przy nas. I teraz jak się dzielą takie msze? Będzie nudno, więc skupcie się, a jak wam się chce spać, to przetrzyjcie oczy. Pierwsza to jest msza święta za jedną osobę, gdy się modlimy. I to najczęściej słyszymy, gdy się modlimy za jakąś Annę Nowak, najczęściej zmarłą, bo my bardzo rzadko się modlimy za żywych. Ciekawe dlaczego? Przecież liturgia to jest najpiękniejsze, co możemy dać drugiej osobie. A więc to jest takie do zastanowienia. Druga msza święta to jest msza święta w wielu intencjach, tak zwana zbiorowa, gdzie ksiądz wymienia konkretne intencje, w których się modli. I to możemy posłuchać bardzo wielu wtedy intencji, które ludzie przynoszą i wtedy kapłan zbiera te wszystkie intencje i się modli. Ostatnia intencja, która jest... Czekaj, bo zapomniałem. Druga strona na samym końcu. Ostatnia to jest msza święta bez ludu. I teraz teoretycznie ksiądz nie powinien odprawiać tej mszy świętej samodzielnie. Zawsze jest proszony, żeby był przynajmniej jeden ministrant albo jedna osoba, która będzie odpowiadała danemu księdzu. Natomiast bardzo często zdarza się, zwłaszcza w chwili, gdy ksiądz nie ma możliwości, żeby ktokolwiek się pojawił, że jest ta msza święta bez ludu.
I teraz dlaczego księża odprawiają mszę? Ha, bo musimy. Nie, sorry, chcemy odprawiać tę mszę świętą, bo każdy z nas jest zobowiązany, żeby codziennie odprawić mszę świętą w intencjach całego Kościoła, nas samych, ludzi, których znamy, ludzi, którzy są w naszej parafii oraz wszystkich zmarłych. Jak mi ktokolwiek powie, że księża się nie modlą za zmarłych, za każdego zmarłego się modlimy zawsze. Więc nie ma możliwości, że my powiemy, że modlimy się za zmarłych, o których już nikt więcej nie pamięta. To bzdura. Każdy jest w tej liturgii mszy świętej wspominany. I to jest najważniejsze. No dobra, rozgadałem się o tym, a teraz chciałbym wam powiedzieć coś zupełnie innego. O tych mszach świętach, które się pojawiają. My, mówimy, mówiąc msza święta, mówimy najczęściej o zwyczajnym rycie mszy świętej, czyli taki, który jest po Soborze Watykańskim drugim. Mamy jeszcze nadzwyczajny ryt mszy świętej i to jest tak zwana msza święta trydencka, no, która się dosyć mocno różni e, od tej naszej tradycyjnej mszy świętej. Jeżeli macie czas i chcielibyście zobaczyć, to poszukajcie w swojej okolicy, czy nie ma kościoła, gdzie jest odprawiana msza święta trydencka. Ona najczęściej będzie odprawiana według rytu, który zostawił papież Jan dwudziesty trzeci w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku i jest naprawdę wspaniała. Pięknie się śpiewa, ksiądz jest od, odwrócony tyłem do ludzi, bardzo dużo jest łaciny w tym wszystkim. Naprawdę polecam, jest bardzo duża mistyka w tym wszystkim. Chłopacy mówili, i będziemy o tym także wspominali w następnych odcinkach, o mszy świętej gregoriańskiej. Msza święta gregoriańska to nic innego jak trzydzieści mszy świętych, które ofiarujemy za daną osobę zmarłą i odprawiamy ją dzień po dniu. To nie jest tak, że mi się chce piętnaście dni odprawić, potem sobie robię przerwę i znowu piętnaście dni. Nie, mam odprawić trzydzieści mszy świętych za danego zmarłego od razu. To jest najpiękniejsza liturgia, jaką można dać. Msza święta uzdrowienia to jest praktycznie błąd, który mówimy, dlatego to, że to jest msza święta z modlitwą o uzdrowienie, że to jest główna intencja, że modlimy się o uzdrowienie danej osoby. I gdy patrzymy na strukturę tej mszy, tej mszy świętej, niczym się ona nie różni od tej mszy świętej, którą znacie. Natomiast jest tam specjalny czas, kiedy jest modlitwa o uzdrowienie, uwolnienie, bardzo popularna notabene w, teraz w Polsce. I tam są osoby, które modlą się nad daną osobą, która potrzebuje uzdrowienia, która potrzebuje uwolnienia od jakichś grzechów, słabości, od jakichś opętań, które też się, też się pojawiają. Ale zaznaczam, to nie jest egzorcyzm, więc uważajcie, to jest msza święta, czyli największa liturgia, którą możemy dać drugiej osobie, czyli największy dar, jaki daje nam Pan Bóg. I ostatnia to jest msza święta neokatechumenalna, która jest w danej wspólnocie, najczęściej pojawia się w sobotę wieczorem i ma bardzo rozbudowaną liturgię słowa. I w tej wspólnocie neokatechumenalnej trzeba po prostu uczestniczyć, żeby poczuć ducha, który tam jest. Bardzo dba się o to, żeby to była wspólnota, która coś nam daje.
No dobra, chyba teraz tyle nam wystarczy odnośnie rodzajów mszy świętych. Jedna rzecz, którą zapamiętajcie z tego filmiku i tylko tą, każda msza święta jest tak samo ważna. Nie ma nadzwyczajnych mszy świętych. Każda jest najfajniejsza, najlepsza, najwspanialsza. Czemu? Bo w każdej wspominamy Jezusa, który umarł za nas na krzyżu, wspominamy ostatnią wieczerzę i uwielbiamy Go za to, że zostawił nam się w kawałku chleba. To jest po prostu mega i niemal nic piękniejszego, więc wow, doceńcie mszę świętą, bo są niestety ludzie, którzy nie mogą w niej uczestniczyć, dla nich to jest ogromny, ogromny ból. Dobra, na tym kończę. Trzymajcie się. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.